No cześć, witam Was konkretnie. Dzisiaj przedstawiam siedmiomiejscowego minivana sprowadzonego z Niemiec. Jest nim Zafira A z dwa tysiące trzeciego roku, wyposażona w automatyczną skrzynię i silnik benzynowy jeden osiem. Zapraszam do oglądania.
People in a show, all lined in a row. We just push on by. It's funny how hard we try. Take a moment to relax before you do anything rash. Don't you wanna know me? Be a friend of mine. I'll share some wisdom with you. Don't you ever get lonely from time to time? Don't let the system get you down.
No dobra, na zewnątrz jest zimno, śnieg i jeżdżą samochody, więc więcej o tym aucie opowiem Wam z jego wnętrza. Jest to, tak jak wspomniałem, Zafira z dwa tysiące trzeciego roku w wersji Comfort. No nie jest to taka zwykła Zafira, bo jest to Zafira zautomatyzowana, to znaczy z automatyczną skrzynią biegów. Zobaczcie sami. Mamy tutaj, tak jak wspomniałem, automatyczną skrzynię, klimatyzację, radio C D z wyświetlaczem, światła przeciwmgielne z przodu i z tyłu, elektryczne szyby i elektryczne lusterka. Do tego centralny zamek z pilotem i myślę, że to jest ponad wystarczające nawet, y, wyposażenie jak na ten rocznik. Auto z bardzo malutkim przebiegiem, sto trzydzieści tysięcy. Jak go kupowaliśmy, miał sto dwadzieścia dziewięć. Spójrzcie na stan. Kierownica w ogóle nie wytarta. Śliczna. Tak samo gałka zmiany biegów. No nie jest tutaj nic poniszczone. Fotel kierowcy też jest w stanie idealnym. Auto nie było prane, ale jest dosyć czyste i nie ma żadnych przetarć. No spójrzcie na to.
Po tylu latach, no to jest naprawdę mega uchowany fotel. Rozrząd mamy zrobiony na sto dwadzieścia dziewięć tysięcy w listopadzie tego ro-, zeszłego roku już. Do tego mamy nowy akumulator w aucie, nowy olej i filtry. Także cały pakiet startowy jest wykonany dla klienta. I samochód sprzedajemy na ogumieniu zimowym. To by było na tyle. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, jak Wam się podoba sam samochód i ta forma prezentacji. Czy coś jeszcze byście dodali? Bo może faktycznie w tej prezentacji zabrakło czegoś, co koniecznie chcielibyście zobaczyć w samochodzie. A ja tego nie wychwyciłem. Ale myślę, że i tak jest dosyć sporo szczegółów pokazanych. Więc dzięki, cześć!
Right now Babylon, they on the case.